Wygrywa 3-0 z Hetmanem Zamość.
Sytuacji można było nawet osiągnąć spokojnie zwycięstwo dzisiaj chyba tutaj.
Avia Świdnik prowadzi 1-0 z Jarosławiem, a Polonia Przemyśl przegrywa
No szkoda, szczególnie w pierwszej połowie. Dla was bardzo wielu tych okazji.
No wydaje mi się, że tak jak mówisz, że do przerwy przynajmniej dwie bramki powinniśmy zdobyć.
0-4 z Sieniawą. Chełmianka wygrywa 3-0 z Omegą, a Resovia wygrywa 1-0 ze Stalą Sanok.
Radzyń się mądrze bronił. Strzelili, mieli jedną sytuację, strzelili. Nie no, w sumie mieli dwie, bo jeszcze po błędzie naszego obrońcy, ale no, boli nas ten remis troszeczkę, aczkolwiek myślę, że tak z przebiegu całego spotkania to remis zasłużony.
Na spikerce jest również do odebrania telefon, który został znaleziony na trybunach. Kolejny mecz Kraśniczanie jadą do Sanoka, natomiast następny mecz w Kraśniku to 25
Cele na dalszą część rundy wiosennej? Wasze?
Naszym celem od początku sezonu jest utrzymanie, także myślę, że swój cel już zrealizowaliśmy i wszystko to, co robimy, to już idzie na plus dla nas.
maj. Serdecznie zapraszamy na godzinę 17.
Dobra, dzięki.
No zgadza się, szczególnie w pierwszej połowie. No, stworzyliśmy sobie kilka, można powiedzieć, stuprocentowych sytuacji. Zaraz po bramce mieliśmy, można powiedzieć, sam na sam Piotrka, później sam na sam Tomka Tymusiaka. Szkoda, że nam takie sytuacje nie wpadają, można powiedzieć, stuprocentowe, a tracimy, można powiedzieć, co mecz jakieś głupie bramki, jak niekarny, to dzisiaj no, rzut wolny, można powiedzieć, praktycznie z połowy boiska. No niestety, no na pewno Stal w drugiej połowie nas przycisnęła i chyba z przebiegu meczu można powiedzieć, że ten wynik remisowy, można powiedzieć, że sprawiedliwy, bo kilka sytuacji naprawdę stworzyła fajnych, na pewno ciężkie boisko, ciężki mecz. Czuliśmy jeszcze niedzielny mecz z Resovią, który nas kosztował wiele sił, nie mieliśmy za dużo tego odpoczynku. Wiadomo, też wszyscy pracujemy, jakieś mamy inne obowiązki, także nie jesteśmy tutaj jakimś zespołem, że tak powiem, profesjonalnym i na pewno ten mecz niedzielny też siedział w nogach. Staraliśmy się z całego serca ten wynik dowieść. Szkoda, że gdzieś w końcówce straciliśmy tą bramkę, ale absolutnie nie winimy Krzyśka za to, bo przecież do przerwy też nam wyciągnął te dwie fajne, stuprocentowe sytuacje, także cieszymy się, że tam do nas wrócił i na pewno nikt tu nie ma do nikogo żadnych pretensji. Jesteśmy jedną drużyną, wygrywamy wszyscy, przegrywamy, remisujemy tak samo jako jedna cała drużyna.
Czym jak czym, ale wolą walki to mogliście naprawdę dzisiaj zaimponować. No każdy walczył dzisiaj za trzech, można powiedzieć. No szkoda tylko właśnie coś nie przełożyło zwycięstwo.
No dokładnie, dokładnie, szkoda, bo kurczę, było blisko dowieść 3 punkty z tego ciężkiego terenu. Tak jak mówię, no walczyliśmy w niedzielę, w każdym meczu staramy się walczyć, prawda? No raz jest, mamy jakiś tam przy większym szczęściu wygrywamy, ale na pewno jakieś woli walki i ambicje można odmówić i będziemy walczyli do końca. Zostało nam 5 meczy tu w tej lidze, każdy z każdym może wygrać i jeszcze mogą się ciekawe rzeczy dziać.
Dobra, dzięki.
Zgadzam się, no aura nam nie pomogła w dzisiejszym meczu ani jednej, ani drugiej drużynie. Powiem tak, że przespaliśmy pierwsze 30 minut, inne były ustalenia przed meczem, inaczej mieliśmy grać wysoko pressingiem, tak jak do tej pory w każdym meczu. Natomiast no, myślę, że w głowach chłopaków już, znaczy może nie tak, chłopcy żyją chyba tym, że mamy utrzymanie, że nie trzeba się sprężać na każdym meczu i troszeczkę Wkrada się w poczynania naszego zespołu taka byle jakość. Każdy myśli, że jakoś tam będzie Filip strzeli albo Tomek strzeli, Krzysio złapie i od kilku meczy właśnie jesteśmy w takiej słabszej dyspozycji i strzeleckiej. No, dzisiejsza aura nie pomagała nam w tym, abyśmy uzyskali bramki. Sytuacja sam na sam z Filipa, sytuacja sam na sam Tomka, kilka fajnych zagrań zakończonych uderzeniami. No, widzę, że bramkarz z Spomleku powracający no jest ostoją tej drużyny. Gdyby nie on, to myślę, że byśmy spokojnie wygrali. Okazuje się, że jeżeli się chce, po przerwie tam kilka gorzkich słów powiedziałem drużynie, jeżeli się chce, można było zagrać pressingiem wysoko, chociaż no, SPOMLEK odgryzał się kontrami i też bałem się o to, że tak jak z Hetmanem będzie, że my robimy w zasadzie zamek hokejowy, a Hetman strzelił i obawiałem się tego, że tutaj będzie podobnie.
Bramki przepiękne z obu stron, przy czym Melnyczuka bramka no niecodzienna, no chyba bardziej dośrodkowanie niż strzał, prawda?
To znaczy powiem tak, że no nie wyszło mu to, bo ćwiczymy to na treningach, to miało być zgranie na długi słupek, tam miał Daniel strącić ją do środka i Filip, ewentualnie Damian Pietroń mieli ją skierować do bramki. Bardzo dobrze, że mu zeszła i że stężała się pośliznął na mokrym boisku, no i strzeliśmy na 1-1, także myślę, że szczęśliwe. Natomiast no, wasza bramka też bardzo fajna, błąd z naszej lewej strony, idealne dośrodkowanie i Kamil zrobił to, co powinien zrobić i co powinien robić wcześniej, co robił w Ekstraklasie i co powinien robić jeszcze do tej pory, myślę. Po prostu nikt na niego nie postawił.
Kończąc ostatnie pytanie, remis satysfakcjonuje?
Po dzisiejszym dniu powiem tak, że oglądałem mecz z Resovią i obawiałem się bardzo, bardzo Spomleku, bo graliście bardzo fajną piłkę i dzisiaj było podobnie. Szkoda tylko, że Mateusz przy starciu z Oziemczukiem doznał kontuzji barku i nie mógł pewnie tam z nim rywalizować. Podsumowując, myślę, że chyba ten remis był taki sprawiedliwy. Przed meczem oczywiście bym nie wziął, bo graliśmy u siebie, a w tej chwili jestem zadowolony z tego. Dobrze, że chłopcy są poobijani. Szkoda żółtej kartki podstawowego naszego młodzieżowca, a po prostu będziemy szukali następnego.
Dobra, dziękuję.
Dokładnie, no wiedzieliśmy, że ten mecz na pewno będzie ciężki. Kraśnik grał mecz swój poprzedni w piątek, myśmy grali bardzo trudny mecz w niedzielę. Obawiałem się o dyspozycję fizyczną mojej drużyny.
Mieliśmy do przerwy jeszcze jedną bardzo dobrą sytuację. Myślę, że gdybyśmy strzelili na 2-0, mecz by się potoczył zupełnie inaczej. No kuriozalna bramka zawalona przez naszego bramkarza zadecydowała o tym, że nie wywozimy stąd 3 punktów. Ale powiem tak, no, dziękuję swoim chłopakom i gratuluję, bo wiedziałem, że część chłopaków gra z urazami, część poświęca się dla tej drużyny, zrobi wszystko, żeby tylko w tym meczu wystąpić. Jestem pełen podziwu dla swojej drużyny. Nie szukam tutaj winnych. Zdobywamy punkt na ciężkim terenie, po bardzo ciężkim meczu. Cel, który sobie założyliśmy, realizujemy. Wiadomo, jak w tej lidze jest, że tutaj ciężko jest o każdy punkt. No mogę tylko tyle powiedzieć, że tak jak zawsze dumny jestem z mojej drużyny.
Ogromny szacunek dzisiaj dla chłopaków, bo w porównaniu na przykład do meczu w Sanoku, no różnica była zasadnicza. Wszyscy walczyli, no nie za dwóch, ale za trzech. No. Tutaj naprawdę niski ukłon.
Dokładnie.
Tym bardziej szkoda, że to nie zostało opłacone punktami.
Dokładnie. Dokładnie. No szkoda, że bo zasłużyli dzisiaj chłopcy na zwycięstwo. To już nie chodzi o te punkty, tylko swoją walką, swoim zaangażowaniem i wiedzieliśmy przez te 2 dni, poniedziałek i wtorek, w jakiej sytuacji jesteśmy przede wszystkim fizycznej. Tak jak powiedziałem, no część zawodników gra na środkach przeciwbólowych i każdy kibic powinien to wiedzieć, powinien to docenić. No, chciałbym, żeby wszyscy kibice, którzy nieraz coś złego chcą powiedzieć o mojej drużynie, byli z nami w szatni, zobaczyli, jak wygląda przygotowanie do meczu, jak wygląda mikrocykl tygodniowy, czemu ta drużyna się oddaje. To myślę, że złego słowa by nie powiedzieli. No tak, nie ma co już wracać do tego, co było w niedzielę, co było w Sanoku. Dzisiaj mamy punkt, mamy teraz ciężki mecz z Chełmianką, który trzeba będzie wygrać. Wypadł nam Konrad Król za czwartą żółtą kartkę. No ale mamy wiosnę, większość zawodników dostaje swoje szanse. Mam nadzieję, że ktoś, kto go zastąpi, spełni oczekiwania przede wszystkim drużyny, no i moje.
Jeszcze jedno słowo o Krzyśku Stężale. No owszem, może tę bramkę zawalił, ale wcześniej no, uratował nas w kilku sytuacjach. I naprawdę no, wielkie brawa za postawę w tym meczu, bo chłopak wrócił i udowadnia, że naprawdę zależy mu raz na tej drużynie, a po drugie bardzo wiele wnosi do niej.
Tak, tak, no dokładnie. I ja nie będę tutaj szukał winnych, ani wyciągał jakichś tam pochopnych wniosków. Zawalił się bramkę i jest w 100% tego świadom. My nie szukamy nigdy kozła ofiarnego za jakiś tam mecz, bo Krzysiek to jest taki ktoś dla tej drużyny i myślę, że dla tego miasta, któremu takie błędy się na pewno wybacza i od jutra zapominamy o tym wszystkim. Można tylko powiedzieć na koniec, że szkoda.
Dobra.